Cześć, w tym filmie chciałbym Ci pokazać jedno z rozszerzeń do programu Revit oferowane przez firmę DiRoots, a mianowicie jest to rozszerzenie DiRoots One, które jest w pełni darmowe. Link do pobrania znajduje się w komentarzu pod filmem i we wpisie na moim blogu. DiRoots One jest to takie rozszerzenie, które zawiera w sobie kilkanaście, możemy nazwać podrozszerzeń, które kiedyś były osobnymi aplikacjami, natomiast zostały teraz połączone jakby w jedno narzędzie. I w tym filmie chciałbym się skupić konkretnie na rozszerzeniu SheetLink. Jest to rozszerzenie, które umożliwia jakby synchronizację naszych danych z modelu z arkuszem Excel. Zapewnia nam możliwość eksportowania i importowania zestawień wykonywanych jakby w programie Excel, dzięki czemu jesteśmy w stanie jakby łączyć dane, które na przykład zostały wygenerowane równocześnie w programie Revit i na przykład zostały wygenerowane w jakimś zewnętrznym programie. Na przykład wykonywaliśmy obliczenia obciążenia cieplnego w zewnętrznym programie, chcielibyśmy je zaimportować na przykład do pomieszczeń, które znajdują się w modelu Revit i dzięki temu jesteśmy w stanie właśnie z naszego modelu Revit wyeksportować pomieszczenia z konkretnymi nazwami pomieszczeń, a z programu, w którym wykonywaliśmy obliczenia obciążenia cieplnego, jesteśmy w stanie na podstawie właśnie tych numerów pomieszczeń przepisać obciążenie cieplne do naszego arkusza Excel, a następnie znowu zaimportować to do modelu. Ja przedstawię to na takim prostym przykładzie kilku rur i kilku kształtek. Pierwsze, co można zauważyć, to to, że już nadałem im komentarz w postaci czterech jedynek i zawiera to każdy z elementów zaznaczonych. I za pomocą właśnie tego rozszerzenia wykonamy podłożenie danych w arkuszu Excel, a następnie znowu to zaimportujemy. Mianowicie odpalam zakładkę DiRoots One, wybieram pod zakładkę jakby SheetLink. Tu pierwsze, co się rzuca od razu w oczy, to nasze jakby główne menu. I tutaj możemy sobie wybrać sposób, w jakim wybieramy elementy i je filtrujemy. Mianowicie możemy wybrać elementy znajdujące się w całym modelu. Wówczas możemy tutaj zaznaczając i odhaczając odpowiednie typy elementów. Możemy wybrać to, co nas interesuje. Możemy na podstawie aktywnego widoku, z którego odpaliliśmy aplikację, przefiltrować dane elementy, które chcemy, na przykład na podstawie konkretnych rzutów pomieszczenia. A ja chciałbym Wam pokazać jakby taki najbardziej podstawowy sposób działania, czyli na podstawie wybranych elementów. No i tutaj można zobaczyć, że mam i kształtki, i rury zaznaczone, co zgadza się jakby ze stanem faktycznym. A więc zaznaczam sobie te dwa elementy, te dwa rodzaje elementów. Tutaj od razu pojawiają się wszystkie możliwe parametry, jakie są możliwe do eksportowania, do utworzenia na przykład zestawienia. Tutaj ważne jest, aby zwrócić uwagę, że mamy podział na trzy rodzaje i część z tych danych są możliwe jedynie do odczytania. I to trzeba pamiętać, że jeśli nadpiszemy na przykład jedną ze statystyk, które nie są możliwe do edycji, to taki arkusz może nam nie zadziałać albo zadziałać wadliwie. My będziemy chcieli wygenerować sobie takie proste, domyślne zestawienie. Zacznę od tego, że chciałbym, żeby pojawił się ID typu i ID elementu. Na pewno chciałbym, żeby pojawił się komentarz, który ja ustawiłem, przypominam, jako 4 jedynki. I możemy sobie na przykład jeszcze Family and Type zaznaczyć, żeby mieć podgląd, w czym jakby zmieniamy dane wartości. I tutaj od razu ciekawa opcja jest mianowicie oznaczona kolorem żółtym. Umożliwia ona nam jakby podejrzenie tego zestawienia, które się wygeneruje. I co jest bardzo interesujące akurat w tym rozszerzeniu, to to, że możemy tutaj też na bieżąco zmieniać te wartości i za pomocą przycisku Update to Model możemy je sobie na bieżąco synchronizować. Natomiast minusem tego jest to, że nie mamy tu wszystkich funkcji, jakie zapewnia nam Excel, mianowicie nie działają tak jak widać przeciągnięcia i tak samo nie działa tutaj możliwość takiego kopiowania od razu całymi kolumnami.
Więc my przejdziemy sobie do tej pierwszej zakładki, w której mamy po prostu utworzone nasze zestawienie i zrobimy to, co umożliwi nam edycję tych naszych danych w Excelu. A mianowicie mamy opcję importu i eksportu. My wybieramy opcję eksportu. Eksportujemy, od razu otwiera nam się komunikat o tym, czy chcemy, żeby plik otworzył się po wyeksportowaniu. Oraz mam możliwość wybrania eksportu, jaki chcemy. Mianowicie możemy eksportować do Google'a, do arkusza Google'a, możemy eksportować do arkusza Excela. Ja chciałbym skorzystać z arkusza Excel, dlatego wybieram tą opcję po prawej i chcę też, żeby zestawienie od razu otworzyło się po zapisaniu. Eksportuję zestawienie. Jak widać, zgodnie z zaznaczeniem zestawienie się wyeksportowało i to, co można zauważyć, to to, że mamy dwa arkusze, w którym jeden mamy z zawartością kształtek, a drugi mamy z zawartością rur, które zostały zaznaczone w modelu. I mamy wygenerowane wszystkie te zakładki, które wybraliśmy. Warto też zauważyć, że program rozdzielił nam te zestawienia, dlatego że w przypadku rur nie ma możliwości wygenerowania kolumny host ID. W rurach widać, że mamy te kolumny, tych kolumn mamy mniej. I trzecia zakładka to jest po prostu instrukcja, która przypomina nam o tym, jakie parametry, jakie kolory odpowiadają jakim parametrom, które możemy edytować, których nie możemy edytować. A więc przejdźmy właśnie do edycji. I tutaj będziemy chcieli może sobie zamienić komentarz. I na przykład w momencie, w którym mamy kształtkę, będziemy chcieli nadać im nazwę kształt krzy1, krzy2 i tak jak widać po prostu przeciągnęliśmy dalsze wartości, mamy teraz ponumerowane te kształtki. Natomiast w przypadku rur będziemy chcieli na przykład nazwać je w komentarzu odcinkami. A więc mamy odcinek 1.1, 1.2, 1.3 i tak dalej, i tak dalej.
Dokonaliśmy jakby tej naszej prostej edycji. Oczywiście zedytowaliśmy to, co możemy edytować, czyli kolumnę komentarzy, więc w tym momencie zapisujemy nasze zestawienie i znowu wracamy do Revita. Mamy otwarte cały czas nasze rozszerzenie. Klikamy opcję Import, wybieramy import z Excela, ponieważ w tym programie utworzyliśmy nasze zestawienie. Wybieramy plik, widać, że został on poprawnie zapisany, nawet możemy go sobie tutaj podejrzeć. Otwieramy. Pojawił się monit o tym, że model został pomyślnie zaktualizowany i możemy sobie przejść, zweryfikować to jeszcze z naszym podglądem zestawienia. I tak jak możemy zobaczyć, nasze komentarze zmieniły się po zaczytaniu. Także to jest główna rzecz, którą potrafi i umożliwia nam to rozszerzenie. Natomiast jest tu też kilka zakładek dodatkowych, które dotyczą innych kategorii. Tutaj możemy zauważyć, że dotyczy to kategorii opisu. Możemy też sprawdzać konkretne elementy. Możemy też wybierać i wyszukiwać zestawienia, które już mamy utworzone. Ja nie mam żadnego zestawienia utworzonego, natomiast jeśli miałbym utworzone jakieś zestawienie, to ono się tu pojawi. Zaraz będziemy mogli sobie takie utworzyć i pokazać. Mamy też możliwość wybierania na podstawie pokoi, na podstawie space'ów, czyli możemy wybrać też elementy, które znajdują się w konkretnych pokojach albo przestrzeniach. Także jeśli w modelu mamy zdefiniowane przestrzenie, to jesteśmy w stanie na podstawie tego też wygenerować osobne listy i na przykład przypisać dane elementy do danego pomieszczenia. No i mamy też naszą zakładkę podglądu tego zestawienia, które mamy akurat wygenerowane. A więc zamknijmy sobie na razie nasze zestawienie i utwórzmy sobie przykładowe zestawienie tak, żeby pokazać, w jaki sposób zaczyta się to zestawienie w naszym modelu. Znajdźmy sobie tylko zestawienie.
Przechodzimy, wybieramy do naszego zestawienia parę elementów. Dobrze. No i weźmy sobie naprawdę losowe zestawienie. Chociaż może lepiej byłoby, jakbyśmy jednak stworzyli zestawienie elementów, które znajdują się w modelu, tak żebyśmy mogli sobie zobaczyć. A więc wybieramy nasze rury, wybieramy kilka wartości, klikamy OK. Zestawienie się utworzyło. Można zobaczyć tutaj, że mamy kilka kolumn. No i przechodzimy jeszcze raz do rozszerzenia DiRoots, klikamy SheetLinki, przechodzimy do zestawień. I tak jak można zauważyć, mamy możliwość zaznaczenia naszego zestawienia w modelu. Od razu jakby nasze rozszerzenie zaczytuje te nasze dane, które mamy wybrane w tym zestawieniu. No i znowu możemy przejść na przykład do podglądu, tak? I do edycji tego zestawienia. Także nie musimy też przy jakiejś prostej edycji nie musimy nawet wychodzić z Revita i przełączać się z Excelem. Możemy to zrobić bezpośrednio z poziomu naszego rozszerzenia. I to też zrobimy. Bardzo szybko zmienimy kilka wartości, żeby jeszcze pokazać, jak to będzie działało. Muszę kliknąć, żeby zaktualizować model. Zamykam to swoje zestawienie i mogę zobaczyć, że pojawił się komentarz, który wpisałem wcześniej w rozszerzeniu. Także to wszystko, co chciałem pokazać, jeśli chodzi o to rozszerzenie w programie Revit. Zachęcam oczywiście do używania tego rozszerzenia, ponieważ ono w znacznym stopniu usprawnia zmianę danych, edycję. Możemy też tutaj na podstawie tego zestawienia zmieniać parametry takie jak średnice, komentarze. Jest bardzo wiele zastosowań tego rozszerzenia, dlatego warto je sobie przetestować, pobrać, szczególnie że jest to darmowe rozszerzenie i wdrożyć jakby do swojej codziennej pracy.
Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Zachęcam do oczywiście komentowania, pytania o jakieś zagadnienia. Jestem też w stanie pomóc w jakiś sposób, czy też jakoś bardziej rozszerzyć sposób działania i korzystania z danej aplikacji, z danego rozszerzenia. Także zapraszam do kontaktu. Do usłyszenia.